Ja dziś zastępstwo mam w tej opowieści. To pora najwyższa, by wyrwać się z lasu. Zobaczyć za młodu, zawczasu, jak żyje się w mieście. Gdy las już wszyscy znamy, wiemy, co tu mamy. Pora do miasta się przyzwyczaić, nauczyć, obczaić.
Jutro do miasta się wybieramy. Opowiemy wam, jak bezpiecznie poruszać się po drogach. Miasto to nie las, ani łąka. Tam każda nieuwaga może się źle skończyć. Musicie pamiętać, co wolno wam robić, jak chodzić po mieście, by było bezpiecznie. Musicie zapamiętać, czego nie wolno absolutnie robić. To dla waszego bezpieczeństwa. Nikosiu, do dzieła.
Wchodzić na jezdnię bezpośrednio przed jadący pojazd, w tym również na przejściu dla pieszych. Wchodzić na jezdnię spoza pojazdu, gdy nie widać, czy coś nie jedzie z przeciwka. Przechodzić przez jezdnię w miejscu, gdzie nie widać drogi. Zwalniać krok lub zatrzymywać się bez uzasadnionej potrzeby podczas przechodzenia przez drogę. Przebiegać przez jezdnię, korzystać z telefonu lub innego urządzenia elektronicznego podczas wchodzenia lub przechodzenia przez jezdnię.
A jak u nas w lesie, na naszej łące i naszej drodze też mamy ustępować wszystkim? Mnie się to wcale nie podoba.
Tomciu, na łące tak samo jak w mieście, na osiedlu, pieszy korzysta z całej szerokości drogi i ma pierwszeństwo przed pojazdem. Rozumiesz?
Pewnie, ja wszystko rozumiem. A ja lubię chodzić, gdzie chcę. I jak nie ma przejścia dla pieszych, to co mam zrobić?
Rany, ten znowu zaczyna.
Gdy wchodzimy na jezdnię lub torowisko, albo przechodzimy przez jezdnię lub torowisko, musimy zachować szczególną ostrożność, nawet na przejściu dla pieszych. Przechodzenie przez jezdnię poza przejściem dla pieszych jest możliwe, lecz tylko wtedy, gdy odległość od przejścia przekracza 100 metrów, czyli jakieś 100 kroków.
Ja będę pilnować, aby wycieczka przebiegła bezpiecznie. Gdyby była potrzeba pomocy, proszę mnie od razu wołać. W razie potrzeby mam ze sobą apteczkę, choć mam nadzieję, że się ona nie przyda. Czy ktoś ma jakieś pytania?
Lekcja skończona, przestrogi dane. Ale czy wszystko zapamiętane i zrozumiane? Przekonamy się o tym niebawem, gdy nasi przyjaciele ruszą na miejską wyprawę.
Wszyscy jesteśmy? Dobrze, idziemy razem do przejścia dla pieszych. Proszę zachować ostrożność i nie zbliżać się do jezdni. Przed przejściem wszyscy się zatrzymujemy i sprawnie przechodzimy. Nie wbiegamy.
Jeżu, uważaj! Jesteś prawie na jezdni. Samochody jadą, co ty robisz?
Złap mnie za rękę. Mocniej, szybciej.
Jeżu, dlaczego nie słuchałeś? Znów biedy sobie napytałeś. Tak nie można, to niebezpieczne, głupie, zbyteczne. Uważać trzeba, gdy idziesz przy drodze.
On tak zawsze. Z nim inaczej się nie da. Zawsze coś narozrabia.
To nie są żarty! Nastraszyłeś wszystkich. Przecież mogłeś wpaść pod samochód.
Znów wpadka, ale bym narobił biedy. Już będę słuchał wszystkich przestróg. Miasto to nie żarty, tutaj trzeba bardzo uważać. Ja już pamiętam, co mówił nam Maciuś. Gdy dochodzisz do przejścia dla pieszych, to popatrz w lewo, popatrz w prawo i znów w lewo. Gdy nic nie jedzie, to ruszaj żwawo.
Wszyscy mogą nauczyć się, jak bezpiecznie przechodzić przez jezdnię. Nawet Jeżu tego się nauczył. Uważajcie, dzieci, gdy wchodzicie na ulicę. Przechodźcie na pasach i noście odblaski.